Nie, albo daj team. Ej, no widzisz, kurwa, i di digle, diglem, co nie?
Yes!
Deagle mnie uratował.
I to jest taka dobra gierka, nie?
Ale stary, widziałeś, diglem rozpierdoliłem go. Zajebiście, że jest kurwa deagle. Ej, jest, jest ziomek, jest ziomek tutaj.
Zabiłem, zabiłem wszystkich.
O! Ale headshot, ja pierdolę. Ej, klipuję to, stary.
Ale headshot.